Widzisz psa w rozgrzanym aucie. Możesz wybić szybę, żeby go ratować, czy nie? Zapewne nasuwa ci się odpowiedź pozytywna. Trop jest dobry, ale sprawa jest nieco bardziej złożona. Podejmowanie tego rodzaju działań bez obaw o konsekwencje umożliwia artykuł 26 Kodeksu Karnego. Mianowicie, nie popełnia przestępstwa, kto działa w celu uchylenia bezpośredniego niebezpieczeństwa grożącego jakiemukolwiek dobru chronionemu prawem, jeżeli niebezpieczeństwa nie można inaczej uniknąć, a dobro poświęcone przedstawia wartość niższą od dobra ratowanego. Dodam, że ten przepis ma swój odpowiednik również w kodeksie wykroczeń, jest to artykuł 16. Upraszczając, możesz wybić szybę, czyli poświęcić rzecz materialną, rzecz o niższej wartości, aby ratować dobro większej wartości, jakim jest życie zwierzaka. Jednakże możesz to zrobić tylko, jeśli względem tego zwierzaka zachodzi bezpośrednie niebezpieczeństwo, którego nie można inaczej uniknąć. Jeśli chcesz poznać więcej praktycznych wskazówek dotyczących prawa, zaobserwuj mój profil. W praktyce oznacza to, że jeśli zwierzak we wnętrzu auta już gaśnie i nie ma czasu na inne działania, to wtedy najprawdopodobniej zajdą opisane przesłanki. Natomiast jeśli zwierzak ma się jeszcze względnie dobrze, to najpierw powinieneś podjąć inne działania. Na przykład, jeśli jest to parking pod supermarketem, podejdź do obsługi klienta i poproś o wywołanie właściciela określonego pojazdu. Warto też sprawdzić, czy w samochodzie nie ma przypadkiem odpalonej klimatyzacji albo czy drzwi nie są otwarte. Zbyt pochopne działanie, niezależnie od bezdyskusyjnie dobrych intencji, może ściągnąć na siebie odpowiedzialność za zniszczone mienie.